Dam, dam, dam! Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Nitek, przed wami Killing Floor dwa, zanim jeszcze zostało udostępnione w formie wczesnego dostępu na Steamie. Będzie to dwudziestego pierwszego kwietnia i do tego czasu będziecie mogli przespać się z myślą, że Killing Floor dwa jest... Ha! Właśnie, jakie jest? Po to tutaj jesteśmy. Talenty to cztery klasy, które są obecnie dostępne w Killing Floor dwa. Jest to Berserker, Komandos, Wsparcie oraz Medyk Polowy. Moja ulubiona to oczywiście Komandos, który po prostu zażyguje przeciwników ołowiem. Natomiast Berserker ma to do siebie, że potrafi wziąć coś cięższego i solidnie tym przypieprzyć. Nie bawiłem się tym, aczkolwiek brzmi to dość powabnie, ale myślę, że to zostawimy na kiedy indziej. Komandosa levelowałem na poziom szósty około pięciu godzin, w związku z tym ten experience nie leci jak z kranu, trzeba się trochę namęczyć, żeby faktycznie wywindować sobie te postaci. Co pięć leveli odblokowuje się nam perk i każda z tych postaci ma zupełnie inne skille, które będziecie mogli sobie dowolnie, prawie że wybrać, albowiem trzeba zdecydować się na jedną z dwóch opcji. W moim przypadku nocne widzenie nie sprawdziło się, albowiem jest to po prostu noktowizjer. Wziąłem sobie zatem wezwanie, gdzie widać niewidzialne zjawy wspólnie dla wszystkich, więc dzielimy się tak jakby naszym sokolim wzrokiem z pozostałymi członkami drużyny. Wyposażenie to tak naprawdę wybór naszego modelu postaci. Ja gram akurat Anną, ze względu na to, że jest to jedyna babeczka. No ja lubię babeczkami po prostu grać, słychać jej powabny głosik, jest okej. Poza tym jest też sześciu chłopa, e, wszystkie te postacie możemy sobie lekko zmodyfikować i podejrzewam, że tak naprawdę jest to jakaś podstawa pod to, żeby w przyszłości albo grających nagradzać nowymi skinami, ale też żeby wyciągać trochę więcej hajsu z portfela. Ale jeżeli gra będzie dobra... Nie, nie, ja nie kupuję skinów. Chciałem powiedzieć to czemu nie, ale to już tak naprawdę w gestii każdego z was. Nie przedłużając dalej, wskoczmy na prędce do jakiejś gry, co byście mogli zapoznać się z modelem rozgrywki Killing Floor dwa. Przez chwilę, albowiem nie będziemy się bawić w let's playe, gdzie będę przesadnie reagował, tudzież milczał przez połowę filmiku, żywo komentując: o ty, ale strzelił. Wybuch. Tylko dla waszej uciechy. <laughs> Jedziemy!
Glad to see you made it through.
Specjalnie dla was wynalazłem grę, która <laughs> już jest w trzeciej fazie rozgrywki, w związku z tym zombiaków będzie dość dużo i dość sporo ich rodzajów.
To the pod and gear up.
Na chwilę obecną i na starcie Killing Floor dwa oferować będzie trzy mapy i jeden tryb rozgrywki. Jest to survival, czyli klasyczna horda, gdzie gracze postawieni są naprzeciw napędzanych sztuczną inteligencją zombiakom, którzy wylewają się na nas z każdej dziury laboratorium, czy też płonącego
Here I am, risking my life, and
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
Paryża, w którym również można e, trochę się nastukać. E, jest to sklepik.
There's Zeds on the scope.
Sklepik, w którym właściwie drukarka trzy D, w której możemy zakupić trochę broni.
Must close the pod very soon.
Jak widzicie, rodzajów jest dość sporo. Żeby skompletować uzbrojenie, trzeba pilnować ciężaru. Ciężar jest zależny tak naprawdę od naszej postaci.
Anyone need a bit of cash?
E, czego nie...
Nothing wrong with a bit of charity.
Aha, cztery na piętnaście. cztery na piętnaście naszego ekwipunku możemy wziąć.
I'm poor.
E, oczywiście warto na początku tak naprawdę inwestować w amunicję, ewentualnie w lepsze giwerki, bo tych nigdy za wiele.
Time's almost up.
Anyone need a bit of cash?
E, gracze mogą dać nam in, troszkę pieniędzy, jeden euro gąbek, W tym przypadku. E, można też skorzystać z Commorose do innych, do innych, do innych komend, albowiem no też zostało tutaj to zaimplementowane, więc dobry psztyk do grania z randomami przez internet.
Pod's closed. Go make a difference.
O ile w tej becie randomy sprawują się jeszcze jakoś w miarę i ogarniają temat, tak podejrzewam, że sytuacja wymknie się spod kontroli, jeżeli gra już wejdzie do czystego dostępu i będzie dostępna dla ogółu. Teraz je, tych graczy nie jest jakoś specjalnie dużo, aczkolwiek też nie ma żadnych problemów, żeby się w grze połączyć z kimkolwiek i gromko się bawić. Jak ta Early Access i to, że jest to beta właściwie to, co wam akurat pokazuję.
Stop. Now finish the job.
Gierka śmiga płynnie, nie wywala się, nie uświadczyłem żadnych błędów ani dziwnych zachowań tegoż produktu.
Allez.
A w związku z tym ten Early Access jawi się jako naprawdę dopracowana rzecz. To, co e, zauważyliście na pewno, to to, jak znakomicie szlachtuje się zombie. Nie umknęło to też uwadze Magdy Gessler, która słysząc o modelu Gore, e, ćwiartowaniu mięska na drobne, przybiegła czym prędzej do laboratorium po mięso na sałatkę. I to faktycznie działa i sprawuje się należycie. Zwolnienie czasu, którego byliście już świadkiem kilkukrotnie, wskakuje dla podkreślenia waszych akcji. Nie tylko naszych, ale także i współgrających. W związku z tym, no totalnie randomowo i z czapy czasami to zwolnienie potrafi się włączyć, ale za każdym razem cieszy jednak oko. E, więc wszyscy mają w tym samym momencie to zwolnienie czasu e, i gromko o kurczaki strzelają się! O, marihuaninę wziąłem! Zjedli mnie, zjedli mnie, no kurde, ratujcie mnie! Randomy z internetu, przed chwilą was pochwaliłem! Tak. <laughs> Resuscytacja naszej postaci odbywa się co level. To akurat jest poziom trudny, bo nie wspomniałem wam o tym, że mimo tego, że na survi jest ten jeden poziom, jeden typ rozgrywki, jakim jest survival, czyli ta horda, gra oferuje cztery poziomy trudności. Jest normalny, jest trudny, jest apokaliptyczny i samobójczy. Więc no nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co jest na czymś więcej niż na trudnym, skoro widzicie, co na tymże trudnym obecnie się dzieje. Strzelanie się jest miodne samo w sobie, jest recoil, jest odrzut, te bronie się zachowują inaczej. Tripwire Interactive, znane przede wszystkim z Red Orchestry dwójki, akurat jeżeli chodzi o bronię, odrobiło swoje zadanie domowe. Uwielbiam przeładowywać broń, animacje przeładowywania broni są pierwszorzędne. Na nieszczęście, co zaraz wam pokażę, postaci, którymi będziemy się poruszać, nie posiadają nóg. To znaczy modele mają, ale jak spojrzymy w dół, widać po prostu pustkę. W związku z tym nie zobaczymy, czy biegamy w najkaczach, cichobiegaczach, czy w czymkolwiek.
That was the last one. Get to the indicated pod for resupply.
No po prostu tych nóg nie ma. Ale wysłałem zapytanie, czy planują te nogi dodać, bo to, to wstyd, że po Dying Light, które wyszło całkiem niedawno, dalej ktoś decyduje się wydawać shooterki, gdzie tych nóg nie ma.
Glad you made it back.
Nawet były w Battlefieldzie, kiedy skakaliśmy przez płotki, co i tak było dość yy, Mocnym krokiem w przód.
Don't bleed on anything.
Kupiłem saperkę Kuwel, ja nie chcę saperki Kuwel, e, można nią co prawda motać, ale wolę postawić na armor i na amunicję oczywiście. Kolejna fala, fala czwarta. E, w obecnym,
We're almost out of time.
Need to earn some money.
Make your choices.
w obecnym wczesnym dostępie, tym, który wyskoczy dwudziestego pierwszego kwietnia, powtarzam, będzie dostępny jedenaście modeli zombiaków, z tego co pamiętam, zdaje się, że około dwudziestu siedmiu modeli broni, więc jest o co powalczyć.
Bring up the trading controls and upgrade your gear. Bonjour. Come and get your tools of trade.
No zabawy jest tutaj tak naprawdę co niemiara, ze znajomymi na pewno jest w pytkę, bo można zawsze z kimś pogadać, z tymi randomami niekoniecznie, ale no tak jak mówiłem wcześniej, no ten
You earned the money. Now spend it.
Is this becoming useful?
teamwork wywiązuje się tutaj dość zacny, więc jakoś pretensji specjalnie do nich nie mam, aczkolwiek tak jak widzieliście też zdarza się człowiekowi zginąć,
Give spare to uh, Talek.
Break time's over.
co akurat na poziomie łatwym, znaczy normalnym właściwie,
Get back to work. More Zeds inbound.
Come on, Zed.
raczej się nie zdarza.
Not shooting you is making me twitchy.
Zombiaki nachodzą na nas falami, wyzierają ze wszelkich dziur, które są w laboratorium, czy też w innych miejscach, co o czym zresztą wspominałem, więc ciężko przewidzieć, skąd nadejdą. No zawsze potrafią sobie znaleźć dla nas drogę, no a w ciemnych, o Jezus Maria, w ciasnych pomieszczeniach, jak widzicie, potrafią też sprawiać problemy. Co warte jest odnotowania, poza znakomitą <laughs> animacją ładowania, to oprawa muzyczna, która jest odpowiednio mocna swoim ciężarem. Ja jako, jako zakuty metal fan, w sensie fan ostrych brzmień, jestem ukontentowany, a natomiast jestem w stanie też uwierzyć, że fani Taylor Swift czy też innych wesołych nutek raczej zadowoleni nie będą, ale od czego są suwaczki? Zawsze muzę można przyciszyć. Zjawy, które są niewidoczne, nagie babuszki, no, do odstrzału, oczywiście, że do odstrzału.
A decent beginning.
Jest pancerz, bardzo dziękuję, bo chyba nie było mnie na niego stać, w związku z tym teraz mam wyekspiony troszkę amunicji.
Let's call that your warm-up.
E, rzeczy można znaleźć czasami na mapie, czasami się respią. E, nie jest tego dość znacznie e, dużo, więc to nie jest tak, że jakoś nagle się robi bardzo prosto, bo w każdym kącie coś gdzieś leży, ale faktycznie na te itemy można się potknąć. Gra łączy się za pomocą serwerów, to jest warte wspomnienia, zwłaszcza dla P C Master Race. E, nie łączy się z poszczególnymi hostami, ale ta zabawa odbywa się na postawionych wcześniej serwerach. Nie orientowałem się, jak to wygląda w e, przypadku, e, jeżeli ktoś chciałby mieć swój serwer, ale myślę, że gdzieś Tripwire Interactive tę opcję też udostępni. Rzuciliśmy teraz granat, więc powinien odrosić drzemem wszelkie powierzchnie płaskie. Nie wiem, kto to będzie sprzątał, ale serdecznie mu współczuję, bo na czerwono umalowaliśmy te ściany dość konkretnie. Skoczymy tutaj do naszego wsparcia, żeby jakąś tutaj osłonę zapewnić, ale też ją otrzymać. siedem fal. siedem fal to standardowa długość rozgrywki, siedem fal przeciwników. Oczywiście można też to zmniejszyć. Jest wariant krótkiej rozgrywki. Są to cztery fale, osobiście nie grałem.
Keep it up.
I tych fal może być, zdaje się, dziesięć.
When you're done, I can reopen the trader pod.
Po siedmiu falach, kiedy wyzerujemy zombiaków, nadchodzi boss. Boss, który jest fest mega koksem i którego rozwalić jest niezwykle ciężko. Mimo tego, że gra respi całą drużynę zaraz przed jego spotkaniem, potrafi naprzykrzyć, naprzykrzyć się nam i sprawić nie lada frustrację, bo już parę razy do niego doszliśmy, ale no drużynę nam jednak składał. Przypomina to trochę tak naprawdę, bo to jest tylko jeden boss tak naprawdę na chwilę obecną, przypomina to takie klasyczne pojedynki z bossami, gdzie trzeba znaleźć na niego sposób i on faktycznie też ma jakieś tam ruchy, trzeba trochę pobiegać, trzeba trochę pouciekać, trzeba go trochę razić ołowiem, trzeba trochę pokombinować.
Come see me. The pod's safely open. Nicely done.
On jeszcze się leczy. Cudo na kiju! <laughs> Serio, serio. Piąta fala. Piąta fala, teraz już będzie w ogóle gromko. To, co twórcy obiecali, to faktycznie jest, jest to, że jucha zostaje na swoim miejscu niezależnie od tego, gdzie zrosiła nam otoczenie. Co ciekawe, odbija się też w niej wszystko i warto oczywiście wspomnieć także o dynamicznym oświetleniu, co umożliwia wygaszenie świateł na całej mapie za pomocą ołowiu, granatów, czy też czegokolwiek, czym, co tam sobie w te lampki uderzycie.
More Zeds on the way. Start to wrap things up, as they say. Bonjour. Come and get your tools of trade.
Wraca w takim wypadku feature, który można było oświadczyć w Splinter Cellu w roku dwutysięcznym, którymś tam, i ślad po tym, po tej funkcjonalności niestety zaginął.
Last chance.
Zapytamy, czy mamy kasę, bo bym jakąś giwerkę bym zmienił.
I have to power down the pod.
See? I'm made of
Ale, o, jest, jest, jest,
You earned the money.
money.
jest, jest hajs, jest hajs.
Fine,
Now spend it.
Jest, szybko!
I'll take it.
Ból pupa.
This will come in useful.
Pod's closed.
<laughs> Ból pupem będziemy strzelać
I already have a pile,
Go make a difference.
bardzo ładnie, bo to jest dobry, dobry karabinek.
but thanks.
No niestety tych nóg nie ma. Myślę, że na tej fali, która będzie, skończymy. Muza, która tutaj powoduje, że czuję się momentami jak w rzeźni, faktycznie ładuje w uszy odpowiednią dozę adrenaliny. Widzę, że zaszli tutaj do mnie moi fani, więc troszkę ich przerzedzimy. Przeciwnicy oczywiście coraz bardziej skokszeni wychodzą. Tego akurat pana znacie, który razi we mnie ogniem. Ale są też oczywiście szaleńcy z piłami. Na chwilę obecną na mapach występują zombiaki takie same. To nie, nie ma tutaj jakiegoś ewidentnego podziału, że w laboratorium jest ktoś tam, w płonącym Paryżu jest ktoś tam. Te zombiaki na chwilę obecną są przypisane do wszelkich lokacji, w których można pograć, więc nie wiem, czy ten podział gdzieś tam finalnie nastąpi, czy też utrzyma się tak do końca, jak jest teraz.
Watch me, I'm reloading.
No, ale gdzieś można przewidzieć tak naprawdę w jakiej...
We'll finish the job. Allez.
O kurde! Fali kto przyjdzie? Pełzające coś przypominające mi nekrofagi z Dead Space'a, które to pewnie nekrofagami nie są, <laughs> ale no, nie da się ukryć, że jednak te pajęczaki żywcem są wyjęte z Dead Space'a. O kurczaki, ładuj, ładuj, ładuj! A, pierwszy raz mi się nie podobało, że akcja reloadu, e, akcja, animacja reloadu mi teraz weszła. Próbuję się dostać do moich kamratów, e, ale droga dość ciężka. Jest tutaj ammo. Chciałem rzucić granatem. Jest też mielenie na drobne. Skończyło mi się ammo, ale mamy tutaj skrzyneczkę. Dziękuję. Tam jest druga. O, kurczaki. Dobra, dobra. Przerzedzamy, przerzedzamy.
Wszelkie wejścia do korytarzy można zaspawać, więc przypomina to wtedy akcję rodem z Aliena. E, nie wiem, czy mi się teraz... Nie udało mi się. O kurczę! Spawamy! Spawamy! <laughs> Jest! Spójny spawu. Zatrzymuję to oczywiście na, na czas wytrzymałości tego spawu przeciwników za drzwiami. Nie chcecie widzieć, jak wygląda ich wejście, kiedy ten spaw finalnie puści, a ich zgromadzi się tam odpowiednia ilość. Grubo tutaj idą te zombiaki w setki na poszczególnych mapach, ale nachodzą falami, więc nie ma strachu, że komputer wam gdzieś wybuchnie. Gra, zdaje się, buja się już na Unreal Engine cztery i buja się znakomicie na tym silniku. To trzeba przyznać, że gra chodzi mega płynnie, nie zalicza żadnych zwieszek, a jeżeli jakiekolwiek zostały przez was wyłapane, są one tylko i wyłącznie ze względu na to, że nagrywam i faktycznie tutaj koliduje gra z programami do nagrywania, ale to jest tylko i wyłącznie tego wina.
Let's clear this batch out.
Gwarantuję wam, że podczas rozgrywki gra trzyma stabilne o sześćdziesiąt?
We can reopen the trader pod soon.
sześćdziesiąt? W Full H D! <laughs> Tak nie po konsolowemu troszeczkę, podobnie zresztą jak te serwery.
Watch me, I'm reloading.
Okej, zostało nam jeszcze dziesięć zombiaków, fala szósta, ale myślę, że ostatniego bossa zostawię wam jako niespodziankę, tudzież dokleimy go na sam koniec. A tymczasem e, myślę, że na chwilę obecną Killing Floor dwa wystarczy wam e, w dużej mierze do pooglądania. Jeżeli chcecie oczywiście więcej, dajcie znać w komentarzach. Ja myślę, że na chwilę obecną przekazałem wam wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Do pokazania zostało masa broni, są bronie energetyczne, są strzelby, są pompki, w sensie też strzelby, a wali się z tego wszystkiego naprawdę znakomicie, aż chce się grać. I muszę przyznać, że nie byłem jakoś nastawiony, specjalnie jakoś podjarany do e, Killing Floor dwa i włączyłem to tak naprawdę ze względu na to, że faktycznie byłem ciekawy, jak to gore i ta brutalność wypadnie, no bo wszyscy lubujemy się w bezsensownej przemocy, jak to gracze.
Perfect. Pod is open again. Let's get you restocked.
E, muszę przyznać, że jestem szczerze zaskoczony tym, że jest miodnie, chce mi się grać w to i nawet nie przeszkadza mi fakt, że gram z randomami, bo nie mam żadnej środki, z którą mógłbym e, niestety zagrać tego Killing Floora, e, więc raczę się osobami e, totalnie z czapy z
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
Whoever is generous to the poor lends to the Lord.
internetu i to jest jedna z niewielu gier, gdzie faktycznie nie narzekam, że e, gram z randomami, no bo to jakoś jeszcze teraz
You're too kind.
We're almost out of time.
istnieje. Okej, rzucają hajsy.
Don't mind if I do.
Make your choices.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Need a bit of
trzysta pięćdziesiąt tylko złapałem.
Yay! Break, merci connard.
Kurczaki, ale złapaliśmy kałacha, to jest taki model dość popularny, widzę, a przy, przywodzi na myśl i Battlefielda, i trochę Call of Duty, więc ten model taki uniwersalny się stał, widzę w grach.
Bonjour. Come and get your tools of trade.
<laughs> Okej, czternaście sekund do fazy szóstej, a tymczasem ja się będę żegnał. Killing Floor dwa, znakomita sprawa, jak na razie ten survival tylko i wyłącznie jest.
Time's almost up.
Być może pojawi się coś więcej, jeżeli wskoczy jakiś tryb gry, a wy wyrazicie taką chęć, to wam go też przedstawię. Jeżeli chcecie zobaczyć jakąś jedną z trzech map, być może całą rozgrywkę, która zamyka się w około pół godziny, więc nie chciałem was tutaj zamęczać długością tego materiału.
Time's up. Go kill some Zeds.
Chciałem wam pokazać dość skrótowo, ale dość apetycznie Killing Floor dwa, bo faktycznie łokurczaki na taką rozgrywkę się zapowiada. Kosę też można oczywiście przeciwnikowi sadzić. Kosę jakoś tak dość taki ninjas jestem <laughs> z tą kosą. Okej, teraz będą...
Yeah! <laughs> Ale jakby kurde zwolnienie wtedy weszło. Ciężkie do ujarzmienia jest kałach ze względu na to, że ściąga go w górę, więc fajnie, że i nawet w takim no dość arcade'owym stylu rozgrywki zachowano coś takiego jak zachowanie broni, co też zdaje się sztuką wymarłą w tych czasach. Czemu ja zawsze reloaduję, kiedy jest zwolnienie czasu? Ja naprawdę tego nie rozumiem. <laughs> Okej, coś tam się przykleiło na spawnie. Coś tam się w ogóle przykleiło w tym laboratorium. Jak widzicie, przeciwnicy już dość pokaźnej masy, dość pokaźnymi problemami się stali. W takim razie ja zrobię wam teraz lekki cliffhanger i pożegnam się z wami ostatecznie. To było Killing Floor dwa, pierwszy materiał tuż przed premierą wersji Early Access, dwudziestego pierwszego kwietnia na Steamie. Mówi do was Nitek, to były luźne gadki, pamiętajcie pokazać się na gikz kropka p l. Znowu przeładowywuję. Czemu ja przeładowywuję? Na gikz kropka p l, gdzie piszę również teksty. Nie zapomnijcie wpaść na Twitcha, gdzie są live streamy, twitch kropka tv slash nitek sześć dziewięć. Ja tymczasem wam serdecznie dziękuję za wspólnie spędzony czas. Killing Floor dwa, luźne gadki, wersja przed przedwczesnego dostępu. Nitek! Adie!
Feeling great, thanks.
What? You are disturbing me. I shall cause you pain.
Obiecany pierwszy boss, którego dane wam będzie rozwalać w ostatniej fali Killing Floor dwa. <laughs> Już wkrótce w wersji wczesnego dostępu. Taka niespodzianka na sam koniuszek koniuszka. Boss, tak jak wspominałem, ma kilka ataków, które trzeba oczywiście rozruszać. Nie jest to, co prawda, jakiś pojedynek w miarę Dark Souls dwa, ani nic w ten deseń, ale i tak potrafi napsuć sporo krwi. Zwłaszcza, że skurczybyk mocno respi się i truje. Ach, niestety go złapał, więc się leczy.
You next. You were so fragile.
Niestety nie udało się. Adie!
Let me test my
Captain Forever Remix. W związku z tym w moje gusta trafia idealnie, bo te kreskówki po prostu lubiłem. Nie jest to może jakiś kunszt tutaj najwyższy tych modeli statków, wiadomo, które klecimy sami.